Coś jest nie tak. Angelina zawsze odbiera.
Mogę pojechać to sprawdzić.
Angelina zaginęła. Nie, tylko nie ona. Przecież nikomu nie zawiniła.
Waleria, uspokój się, żadna z tych kobiet nikomu nie zawiniła.
Jedziemy do Raymonda. Zostańcie w domu. Mamo, nie!
Uspokój się, Kruszyno, twoi rodzice to twarde sztuki. Nic im nie będzie.
Nie jedźcie, proszę! Enzo, pilnuj jej.
Chodź, Kruszyno, musisz wypoczywać.
Puść mnie, kurwa! Enzo, nie pozwól im! Nie pozwól im wyjść! Enzo, nie pozwól im wyjść.
Ona nie jest gotowa na ten przestępczy świat.
A ja byłam?
Nie róbmy jej tego.
Za późno.
Adelaide, nie poznaje cię, zemsta przesłoniła ci oczy, czy co?
Gdzie jest Angelina?
Słucham. Miło was widzieć, omówimy to i owo.
Zamknij ten ryj. Pytam się, gdzie jest Angelina, przyjaciółka mojej córki, blondynka, niebieskie oczy.
Nie wiem, o czym mówisz. Nie bez przyczyny poprosiłem was o pomoc. Smith podpierdala mi biznes. Ta, to już wiemy. I co w związku z tym? To nie ja mam waszą blondyneczkę.
Kurwa.
Mamy tydzień. Za siedem dni odbywa się bankiet, na którym będą trwały licytacje. Jeśli będziemy chcieli załatwić to tam, to istnieje siedemdziesiąt procent szans na to, że nie przeżyjemy. Za dużo ludzi i za dużo ochrony.
Więc co proponujesz, panie od siedmiu boleści specjalisto?
Proponuję załatwić to, gdy Smith będzie w drodze. Jeśli odpowiednio go zaszantażujemy, to da znać swoim ludziom, żeby wypuścił panienki z wozu. Brzmi prosto.
Bo tak będzie.
Cieszę się, że się dogadaliśmy.
Biedna Angelina, oby nie przeżywała tego, co ja.
Waleria.
A co jeśli ją skrzywdzą? Jeśli zrobią jej to, co mi? Enzo, źle się czuję. Źle się czuję, Enzo.
Waleria, spokojnie, to tylko atak paniki. Spokojnie, to nic strasznego. Skup się na swoim oddechu. Oddychaj razem ze mną.
Wróciliśmy.
W porządku? I co?
To nie on ma Angelinę. To Smith. Za tydzień jest jakiś bankiet i wtedy mamy ją odzyskać.
To jaki mamy plan? My? Nie, Waleria, ty zostaniesz w domu. Słucham?
Zostaniesz w domu, a Enzo będzie nas osłaniał. Strzelałeś kiedyś? Pierwszy raz jak miałem pięć lat. No tak, syn Raymonda. Panie Iwanowa, czy istnieje możliwość odnalezienia mojej mamy? Będę z tobą szczery. To może być bardzo trudne, ale zrobię co w mojej mocy. Dziękuję.
Hej, nie zostanę w domu, nie ma nawet takiej opcji.
Zostaniesz.
Nie, Waleria, akurat w tej kwestii nie masz nic do powiedzenia. Koniec dyskusji. To niesprawiedliwe.
To jak najbardziej sprawiedliwe, Kruszyno. Ostatnio zostałaś skrzywdzona, twoi rodzice nie chcą, by to się powtórzyło. Ja też nie chcę, byś znów cierpiała.
Ta, no ta. To zrozumiałe.
W Blightmoor zaginęła kolejna dziewczyna. Tym razem sprawa dotyczy siedemnastoletniej Angeliny Perez. Jeżeli ktoś posiada jakiekolwiek informacje, prosimy o niezwłoczny kontakt z policją.
Dobra, słuchajcie. To jest droga, którą będzie jechał wóz z dziewczynami. Trochę daleko.
Tak, to prawda, ale ja osobiście myślę, że to nawet lepiej. Będzie bez zbędnego szumu i tak dalej.
Tędy będzie jechał wóz. My nadjedziemy stąd. Enzo, musisz znaleźć się tam wcześniej, żeby mieć jakąś dobrą kryjówkę. Najlepiej taką, z której będziesz miał jak najlepsze pole widzenia. Rozumiem.
My pojedziemy swoim wozem, a Raymond swoim. Nie ufam mu.
Enzo? Hmm? Musisz być gotowy na wszystko. Może jeszcze sobie to przemyśl. Nie, jestem pewien. Będę was osłaniał i zrobię, co będę musiał. W porządku. Świetnie.
Nie podoba mi się to.
Pozbędziemy się Smitha i koniec. Nasze drogi się rozchodzą, a Raymond już nigdy więcej nam nie zaszkodzi.
Ja się pozbędę Smitha.
Tak, tak, dobrze, ty się pozbędziesz Smitha.
A ja będę siedzieć w domu i oglądać telenowelę, zastanawiając się, czy któryś z was w ogóle jeszcze żyje. Miło, że w nas wierzysz. Odmówię za was modlitwę przed snem.
Dalej są tak samo naiwni jak kiedyś. To nawet urocze. <laughs> Już na zawsze będę tu największy. <laughs>
Nie musicie iść do szkoły, wciąż jest niebezpiecznie. Ale pójdziemy, chcemy się spotkać z przyjaciółmi. W szkole chyba bezpieczniej.
Hm, bo to wcale nie tak, że to w szkole zostałaś porwana.
Nie będziemy się rozdzielać i już. Skoro tak mówisz, Enzo, miej na nią oko.
Jasne. Możecie zostawić nas na chwilę samych?
Pewnie, nie ma sprawy.
Nie podoba mi się to. Mm? Słabo sypiasz, zadręczasz się czymś. Widzę to. Nie możesz teraz doprowadzać się do takiego stanu. To nie wpływa dobrze na psychikę. I na układ nerwowy, jeśli wiesz, co mam na myśli. Musisz teraz nad sobą panować. Gorszy niż kiedyś i tak już nie będę. W to nie wątpię, ale nie chcę, żebyś przez swoją nieodpowiedzialność zranił moją córkę. Rozumiem, panie Iwanow. Proszę być spokojnym. Enzo, mm? Jeśli coś pójdzie nie tak, opiekuj się moimi kobietami. Obiecuję, że się nimi zajmę.
Kurde, to blog Reginy. Wpis nazywa się Część Prawdy. A to suka, skąd ona o tym wszystkim wie? Wal, chyba właśnie nie próbujesz nam powiedzieć, że to wszystko to prawda. To skomplikowane. Spotkamy się u mnie po lekcjach? Jasne.
My też się spotkamy u mnie po lekcjach. Spoko, stary.
Wow, to wszystko jest strasznie pochrzanione. Tak, trudno się nie zgodzić. A na dodatek będę potrzebowała twojej pomocy w tej sprawie. No to mów, chętnie pomogę w odbiciu Angeliny. Ale nie możesz nikomu powiedzieć, nawet Astonowi. Jasne, dam jakoś radę. <laughs> Potrzebuję, żebyś zhakowała telefon Enzo. Muszę mieć jego dokładną lokalizację. Wiem, że mogą nie chcieć mnie narażać i mogą nie mówić mi o wszystkim. A ja potrzebuję czuć się zabezpieczona. W razie gdyby zrobili mnie w bambuko i pojechali zupełnie gdzieś indziej. Kurwa, przecież on mnie zabije, jak się dowie. Dlatego nie możesz nikomu o tym mówić. No dobra, da się zrobić. Potrzebuję tylko jego telefonu. No i laptopa. Dobra, telefon już mamy, a laptopa zaraz skombinuję.
O stary, mocna historia. Czyli chcecie odbić Angelinę? Tak, coś w tym jest. Potrzebuję twojej pomocy. Dziwne. Nie wiem, gdzie mam telefon. Jasne, stary, czego ci trzeba? Musisz przypilnować tego dnia Walerii. Hmm, to raczej mało ekscytujące zadanie. Przecież nie dałbym ci pistoletu do strzelania w gangusów. Ta, to mogłoby się źle skończyć. No, pewnie byś rozstrzelał swoich. Wracając. Czuję, że ona wcale nie chce zostać w domu tego dnia. Będę spokojniejszy, jeśli będę wiedział, że masz na nią oko. Ja na jej miejscu też nie chciałbym zostać. To strasznie ekscytujące. Ta, w chuj. To jak będzie? Jasne, nie ma sprawy. Zaraz wracam, muszę zadzwonić do Nataszy. Aston, hmm? Tylko nikomu ani słowa. Nawet Nataszy.
O mordę, to Aston. Nie wiem, co mam mu powiedzieć. Cholera, ym, cokolwiek. Powiedz, że oglądam jakiś film albo coś.
Hej, co robisz?
Ja... Ja... Ym, ja... Ym, książkę piszę.
Co?
No, książkę piszę o miłości. Co jutro robisz?
E, ja w szachy będę grał.
W szachy? Ty w szachy.
No tak, odkrywam siebie. Dobra, muszę kończyć. Pa!
Serio? Książkę piszesz?
Witaj, Ruby. Cieszę się, że zgodziłaś się na spotkanie.
Och, jak mogłabym się nie zgodzić? Uwielbiam spędzać z tobą czas.
Mhm, tak, z pewnością.
A wiesz, co jeszcze bardziej uwielbiam?
Hmm.
Patrzeć na ciebie. Podziwiać twoje piękno. Kocham to.
A wiesz, czego ja nie uwielbiam?
Czego, mój ukochany?
Gdy moim bliskim dzieje się krzywda. Teraz będziesz robić to, co kochasz jedynie jednym okiem. Wejdź mi jeszcze raz w drogę, a stracisz też drugie.
Coś ty zrobił! Coś ty zrobił! Co ty najlepszego zrobiłeś?
Jako moja stalkerka doskonale powinnaś wiedzieć, do czego jestem zdolny, Regino.
Ty jesteś...
Chory, zepsuty, nieobliczalny, niezrównoważony. Tak, ale wiesz co? Słabo ostatnio sypiam, non-stop szumi mi w uszach. Cały czas czuję jedno wielkie odrealnienie. A twój wrzask przypomniał mi, że to całe gówno dzieje się naprawdę.
Zniszczę cię, zobaczysz.
Możesz próbować szczęścia, blondyneczko, ale i granie z ogniem rzadko kiedy kończy się dobrze. A tobie co? O kurwa, kto cię tak urządził?
Lorenzo.
No to masz swoją obsesję.
Przestań, zrób mi coś z tym!
Twoja matka też była taka świrnięta.
Że co? Co wiesz o mojej matce?
Była inteligentna i przebiegła. Trochę jak Raymond. Tylko on jest bardziej jebnięty. Ty też jesteś jak Raymond. Tylko głupszy. Ile bym dał, żeby mieć takiego syna jak on. Mógłbym z nim zbudować wspaniałe rzeczy. Ale co mam? <laughs> Syna, który się mnie wyrzekł i jebniętą córkę.
Masz córkę?
Ta, stoi przede mną z wydłubanym okiem.
To miłe, że mnie tak traktujesz.
Nie traktuję cię jak córkę. To są fakty. Twoja matka się zabiła i zostawiła mnie z tobą samego na pastwę losu. A ja nie nadawałem się na rodzica, więc oddałem cię do adopcji. Krótka, szybka historia.
Chyba sobie żartujesz.
Nie, nie żartuję sobie. Obiecałem ci, że pomogę ci odnaleźć rodziców i że Lorenzo będzie twój. Z jednego się wywiązałem od razu. Teraz czas na drugie. Przestań się mazać i załóż jakąś opaskę na to oko, bo wyglądasz paskudnie. Musimy się przygotować.